Hej, cześć, witajcie, z tej strony Gilathiss, kolejna mapka co-op.
Skaczę ci po głowie.
Kolejna mapka co-op, taką, taką w sumie, w sumie chyba co-op, super, wspaniale się bawisz.
Skaczę ci po głowie. Skaczę ci po głowie.
Użytkownik, który podpisał się jako kakao szesnaście, nie wiem, nie wiem, co ty robisz w tej chwili.
Tańczyłeś, a ja skakałem ci po głowie.
<laughs> Więc tak, y, użytkownik mówi, że nie ma z kim testować mapy, więc niezbytnio miał jak ją testować, więc zobaczymy, co będziecie mogli zobaczyć. Mówił też, że narzekaliśmy na to, że jeśli jedna osoba coś robi, to druga, żeby nie stała w miejscu, bez sensu, więc postarał się to zorganizować tak, żeby oczywiście, kiedy ja na przykład coś robię, to Damian też coś robi. Miałeś mi otworzyć, a ja tobie kulturalnie, nie wleziesz tam teraz. Teraz, te, teraz, o, teraz kulturalnie tam wejdziesz.
Ty też nie. Do, dziękuję, przyjacielu.
Ej, halo, przyjaciel. Jesteś jak w klatce.
To. To ty jesteś jak w klatce.
A, dobra, powiedz mi, co u siebie masz. Ja mam przycisk jeden.
Nacisnąłem swój przy...
Uuu. Mam bloki kolorowe, a ty masz przyciski?
Powiedz mi, słuchaj, mam przyciski i mam y, kolumny pod kolory i rzędy pod kolory.
Uuu. Powiedzieć ci, jakie ja mam kolory?
Znaczy, wiesz, no, ale jak one wyglądają?
No to są podwójne takie, tak jakby dwa na jeden kolorowe. I mam biały, mam biały, czarny, czarny, szary, jasny, ciemny, szary, żółty, zielony, czerwony.
Aha, okej. Okay. Biały, biały?
Biały jeden jest.
No dobra, ale są jakoś dwójka, są dwójkami pomieszane, po, połączone, tak?
Tak, tak. Jest jeden, dwa, jeden, dwa, jeden, dwa.
No to mów mi pierwszą kombinację.
No to jest biały, pod nim jest żółty.
Dobra, dalej.
Czarny i zielony.
To jasny zielony, nie ma innego, no.
No tak. Czarny, czerwony. Jasny, szary, jasny, szary i pomarańczowy.
Coś otworzyłem. Dobra.
Ciemny, szary i żółty.
E, ciemny.
Yeah!
Dobra. A i nawet nie możesz przyjść do mnie zobaczyć.
Zrobił to!
No okej, dobra.
A, a, a jak to u ciebie? Czekaj, czekaj, tak tylko luknę.
E, wiesz co, miałem ta, taką paletę tych.
Hmm, ciężko.
Wiesz, jak masz e, A jeden, A dwa, B, B dwa, rozumiesz, jak w statkach, o.
Aha, rozumiem, rozumiem, rozumiem. Aha, ty musisz chyba... Tak, ty musisz mi otwierać.
Okej. Oczywiście, bo tutaj ciężko z perspektywą chyba będzie, to, to są dwie z perspektywy.
A. Tak, zawsze są dwie perspektywy, więc jeśli chcecie coś obczaić, to śmiało.
Dobra. Teraz ci zielony mogę trzymać.
Teraz to chyba mi... Tak, teraz to mi odblokujesz.
Już mogę puścić?
No, ciekaw jestem, co się kolejne otworzy. Czy to po drugiej stronie? Wow! Co zrobiłeś? A, usunąłeś.
Przełączyłem przycisk.
A co? Chwila, co, co jest na morskim?
No to jest...
Tak się dzieje.
A, dobra. Czyli musisz stać na zielonym i mi to odpalić.
Taki bajer.
Tak, to strollowane jest. Dobra, spoko, damy radę.
Muszę ci na zielonym ten?
Oj. Musisz mi na zielonym.
No, w sumie, to, to mogę ci już odpalić.
Musi... Dobra. Możesz mi odpalić. To znaczy, nie wiem, czy tam doskoczę teraz. Kurde. Z, z, z tym.
Czyli widzę, że ogólnie wzięliście taką taktykę, że ja jestem guzikowym, a on jest parkurowcem.
Dobra, dokładnie. Czyli to, co wychodzi nam zupełnie na odwrót, bo ja zazwyczaj trafiam z pierwszym przyciskiem, a Damian zawsze robisz parkury szybciej.
Nie lubię pa- nie, nie lubię przycisków. Parkurów też nie.
Ale, ale zauważyłeś, że zawsze ja, kiedy jak są jakieś przyciski, to coś tam zacznę klikać i szybko trafiam to, a jeśli chodzi o parkury, to ty szybko to zrobisz?
Padłeś czy co? Aha.
Tak, teraz jestem dopiero zielone, poproszę.
No ja bym chciał patrzeć na ciebie, jak skaczesz tak, ale... Już mogę puścić?
No widzisz mnie przez szybę. Tak, możesz puścić chyba.
No nie, bo patrz, bo muszę...
Morski, na morskim jestem, no. Już nic więcej nie masz?
I co, obkręcić to już?
A, teraz mam tam, czy coś jeszcze wyskoczy?
No nic, no na środku po prostu tego, tak jakby to miało się kręcić. Czyli na prawo, nie? Tutaj, tutaj najbliżej, nie, nie, nie w tym kierunku, w drugim, no.
Tu? Tu?
No i teraz nie powinieneś spaść.
Nice.
No nie! No nie! Co za kret, co za pajac, co za pacan. Mogę cię jeszcze wyzywać?
<laughs> Co za gałgan.
Co za...
Spoko, teraz przejdę za pierwszym razem.
Fa- fajnie się bawisz? Ta, ta, już pewnie spadłeś.
Nie no, czekam na ciebie. Teraz chyba musisz ten morski obrócić.
A, no to... Tak. No i to, to jest...
<laughs> Nie robię tego specjalnie.
Tak, tak, to, tak, mhm.
No nie robię tego specjalnie, ej no.
Tak, oczywiście, tak, no.
Nie no, ale wyobraźcie sobie naj...
Wszyscy, wszyscy ci, wszyscy ci wierzą.
To jest, to jest najgorsze, co zrobiliśmy, bo pokazaliśmy, w czym jesteśmy słabi i wykorzystują to przeciwko nam.
Padłeś znowu?
Nie, jestem na morskim.
Padłeś.
Jestem, dobrze.
Brawo.
Brawo, dobrze. Co? <laughs> Ej, to były przyciski, <laughs> coś ty zrobił. Mówię poważnie, to były przy...
Serio? Spoko, nigdzie, nikt, one nigdzie nie były podłączone.
A nie były do niczego podpięte. Nie, bo ja tak, ej, słuchaj, ej, wyobraź sobie, patrz. Ty, ja tak sobie idę i patrzę, o, cztery przyciski na tym, to ci otworzę, nagle tak jeb, <laughs> spadają całe drzwi. Ej, a co to jest? Fa- fajnie wymyślony robot, on będzie tego?
No nie wiem, to, to...
On będzie puszczał tą? Nie będzie puszczał raczej.
No chyba nie, czekaj, czy on jest do czegoś podłączony? Nie, on do niczego nie jest podłączony.
Nie, on nie ma w ogóle nic do podłączenia.
Czekaj, bo jestem w tym. Dobra, trzy, cztery.
Eee. <laughs>
Nie. To, o!
Dobrze, wygram to!
Nie, nie, stój, ej, halo, fory, czekamy na siebie.
Ej, ej, już przeszedłem chyba. Wygrałem. He!
Ej, ale fajnie, fa fajnie ogarnięte auta w sumie.
Twoje samo jeździ. Chciałeś zrobić taki mały labirynt z tym i tak po części to wyszło. O!
Uuu. O Boże, ja jestem królikiem doświadczonym.
Aha, to, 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 to nie jest dla nas chyba.
A nie, o Boże, ja wiem. Mówiłem o labiryncie samochodowym? To mam swój labirynt.
A jest samochód?
Tak, kieruj, ty kierujesz.
Ło!
Pomarańczowy zaczyna i ja...
Którym... Czekaj, którym jadę? Ale ten, ale ten, ale ten się nie rusza.
Tak, tym, tym nade mną.
A czekaj, bo tu było coś, że nie wiem, gdzie jest respawn.
Już się rusza. Już się rusza.
W pokoju z dużą cyfrą cztery. To jest pokój, tak, z dużą, czy usuń pomarańczowy blok drewna zaznaczony strzałką, dobra.
Usunąłem. Czekaj, gdzie my musimy dojechać? Do czarnego najlepiej, tak?
Tu obracasz chyba tym, wiesz?
E, tak, ale nie, jedź prosto, jedź prosto po prostu. Do, do samego końca.
Okej.
Zobaczymy, co się stanie z czarnym, bo tu jest sensor. To? Aha, dobra, rozumiem.
Zamyka się, muszę zrzucić jakoś to czarne tam, żeby upa upadło na sensor, tak? Dobrze rozumiem?
Nie. Bo to tu się otwiera jakby, nie?
Aha, otwiera.
I...
No dobra, o, ob obróć żółtym.
Tak, to, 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 to jest tylko punkt. Um,
Dobra, a to jest fajna kooperacja. Nie za bardzo.
a, gdzie ty jesteś? Aha, i teraz czarny ma...
Musisz, musisz zielony chyba obrócić, tak?
Zielony. Mhm. Dobra. Jedź.
Okej, jestem.
No jedź, jedź, jedź. Jesteś u... Gdzie ty jesteś?
Tu jestem. Ja, ja nie za bardzo widzę, co tam jest. Czy... Czy mam jechać przód, tył? Co mam zrobić?
Eee, czekaj, już ci mówię.
Czekaj, sam zobaczę w ogóle, jak to wygląda chętnie.
Eee, do zielonego musiałbyś pojechać, wiesz, wrócić.
Ale zielony musisz mnie prze, przerzucić na kolejne, dobra.
Nie, no tak, no to musisz ten.
Dobra, jestem.
Jesteś, dobra, zielony.
Okej, wyjech... Nie mogę wyjechać. Jest coś, co blokuje.
Eee, jest tu czarny, o Boże, nie, czekaj, czekaj, stój, stój, stój.
Wiem, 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 bo się zaraz zablo...
Wjedź do zielonego.
Okej, już.
Eee, aha. Ale to teraz moje pytanie, aha, to jest testowy samochód, z tego co rozumiem.
A czekaj, bo jeszcze nie jechałem do tyłu. Co się stało?
Eee, czarny się otworzył. Jedź do zielonego.
Oj, oj, oj. O, dobra.
Dobra, jedź, jedź, jedź.
Okej. Dalej mam wjechać w to?
No jedź jeszcze prosto, prosto, tak, tak, jedziesz, jedziesz, jest, o, dobra, ciutkę cofnij, nie, no cofnij. No, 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 leciutko, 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 dobra.
Prosto?
I prosto. Jak w mordę strzelił.
Dobra, lecę.
Dobra, czekaj, cofnij leciutko. Dobra, do, do, idealnie. I ja już cię obracam fioletowym.
Perfekto. I przód czy tył? Przód, przód czy tył?
Perfekto. Nie wiem.
Musisz spojrzeć.
E, ja nie gdzie jest przód tutaj, szczerze mówiąc.
Przód jest na pra- w prawą stronę.
E, przód będzie, przód będzie, będzie przód.
No już chyba, wyjechałem.
No i jedziesz prosto.
No jadę.
No i to wszystko.
Koniec? Ale co...
Tak, ale... No nie wiem, co się powinno stać.
Um, jak to wygląda?
Hmm.
Tak, tu był...
E, a może to nie jest na tym czujniku?
A weź cofnij.
A. Taki jest plan, czekaj, a, bo przestawiłem silnik niechcący.
No tu jest czujnik, ale on nic nie zmienił. Tu jest też włączony czujnik. Gdzieś musieliśmy pominąć jakiś czujnik. Tu jest włączony.
Nie no, wszystkie łapaliśmy.
Tu jest czujnik. Tu jest czujnik. Nie no, wszędzie wszystko jest. Chyba tak jak powinno być.
Złapałeś z obydwu stron tego i tego?
Raz, no widzisz, że obydwa są włączone.
A, no tak, no bo to na ten.
Tak, bo są światełka. A z tej strony, aha, z tej strony jest ściana, to nie pojedziesz dalej. No nie wiem, no.
Aha, wiesz co, bo generalnie powinno nam się tu otworzyć.
Co, gdzie?
Wyjść na zewnątrz do samochodów.
No?
Tu powinno nam się to otworzyć.
O. Hmm. Ale się nie otworzyło. Czemu?
Znaczy wiesz, no by, była mowa, że nie jest testowane, więc...
A, no tak, to, to możemy brać to pod na, na to poprawkę.
Uh, więc już to otworzyłem.
No dobra, a weź zamknij, żeby nie było, że, że zobaczymy, jak to wygląda.
Co mam zamknąć?
Myślałem, że zamkniesz i pokażesz, ale dobra. No, skoro nie jest testowana, ale myślę, że całkiem fajny motyw, bo jeszcze nie było czegoś takiego z autkiem.
Ej, naprawdę.
Bo chcieliśmy właśnie coś, co jest unikatowego i coraz, coraz bardziej pokazujecie, że coraz bardziej kreatywni jesteście.
Wiesz co?
Macie coraz lepsze pomysły. Musimy wjechać.
To jest parkowanie.
Już. Yeah! Daliśmy radę.
Ale dźwięk był.
Holy shit.
Eee, słucham?
Tu jest sensor. Czekaj, bo sensor... Weź, weź przyjrzyj się teraz, co robi sensor?
Nie mam sensora.
Ja mam. Co mój robi? Na moim torze chyba coś robi.
W sumie nic.
Jesteś pewien?
A może on u ciebie coś zatrzymuje?
Eee...
Tak! Dobrze, patrz, zobacz, ty możesz teraz wskoczyć na pierwsze, widzisz?
O. Tak, tak, dobra, już wiem, już wiem wszystko.
Czyli typowa kooperacja.
Boże.
Wow, świetne. Teraz ty mnie możesz zatrzymać.
Dawaj, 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 wskakuj.
Oj. Ja oczywiście jestem najlepszym parkurowcem na całym Scrap Mechaniku. Oj.
No, co, no tam masz sensor, nie?
Wiem. Teraz ja ci zatrzymałem obydwa.
Dobra.
<laughs>
O Boże. Nie, wiesz co, bo myślałem, że mogę przejść przez to, nie?
Nie no dobra, spoko, spoko. Ja ci zatrzymam, nie ma problemu.
Opa. Opa. Dobra, jest.
Hmm. Raz, dwa.
No, zdarza się, tak?
Zdarza się, dobrze, teraz ty.
Dobra.
Przeskakuj powolutku. O, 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 o!
O nie!
Przerzuciło. Przerzuciło pana. Jeszcze raz, panie Damianie.
Przerzuciło mnie. Mamy czas.
Dobrze, teraz ty.
Dobrze.
Dobrze. Raz, dwa.
Ej, ale to już jest, no.
To już jest dobra rozkmina.
Dobra, teraz będziesz musiał mi... Tylko nie spadnij, proszę cię.
Dobra.
Dobrze.
Aha, czekaj. A, mo...
Ja tu mam sensor!
Zjechała mi postać. <laughs> Jeszcze raz.
No, głupi grubasie.
Dobra, spoko, ale jak już wiemy jak do zrobienia, ale ty to jest...
Już byśmy to przeszli, nie?
Ej, ej, ale, ej, ale to jest fajne.
Ej, no to po, pomysłowe, no chyba ma, y, kolejna osoba z dobrymi
Kolejna osoba, która będzie zasługiwała na miano dobrego twórcy.
mapami.
Dobra.
Dobrze, opa. Ale skocz tam, halo.
Okej, wsk- wskoczyłem, spoko. Spoko, spoko. Dobra, teraz ty.
No, dawaj. Nie spadnij, nie spadnij, ja już widziałem, jak spadasz, nie? Ja już to widziałem w moich...
Tak, czy mam... Czekaj, czekaj, mogę podskoczyć jak coś.
Dobrze. Nie, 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 nie podskakuj, nie, nie, nie.
Przejdziesz? Dobra, prze, prze, przejdź, przejdź.
Przejdę elegancko. I teraz twoja kolej.
Podskocz. Żeby się ustawiło dobrze. Podskocz. I teraz ustań. Tak, żeby się zatrzymało w dobrym miejscu. O. Widzisz? Fenomenalnie, dobra. Czekaj. Coś się odpaliło.
A, i tu jest guzik.
I co teraz?
Te, te, wejście, te wejścia na dole powinny się otworzyć, chyba.
Yy, no ja tu więcej przycisków nie mam.
Coś się nie otworzyło. Ale skoro kliknęliśmy to, to... Wiesz co, ja wiem, że ja rozwalam mapę, ale ja jestem ciekawy tego... O, zlogowałem. Tych procesorów jestem ciekawy, wiesz? Czy one są na pewno dobrze podłączone?
No czekam.
O Boże.
Co?
To powinno uruchomić to.
Otwo...
Tak, jak, jak sensor.
Ło, tu powinno...
Czyli się nie uruch...
Tu powinno się otworzyć.
Nie, nie, nie odpalił się ten. Nie odpalił się to, to kręcące, bo się zablokowało.
A... Aha, tak, to kręcące się zablokowało.
Czekaj, usuwam.
O, o, drogi twórco, więc na następny raz musisz przetestować ścianę.
Dokładnie.
Ścianę, o, ścianę, mimo że tutaj teoretycznie miałeś jedną kratkę wolną, to to było na dwie, więc musisz sobie to przestawić. Ale dobra.
The end.
Otworzyło się, mamy the end. I mamy, co to jest, autko?
Chodź, mamy fajne auto.
Mamy autko, możemy... A, twórca pomyślał, żebyśmy sobie chcieli wrócić, na przykład zobaczyć, jak działa mapka.
Pojeździć, o Boże, jak nim miota, jak szatan, ło!
Ło. Wow, koniec. Dobra, to tyle, tu gdzieś...
Ej, tu są guziki jakieś.
Wiem właśnie. A, do składania nóżek.
Lol.
Myślę, że mapka fajna. Ambitnie.
Mapa jak najbardziej na plus.
Cho- chodź się, chodź się przejdziemy od początku. Chodź, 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 mój serdeczny. A, to...
To, dobrze.
Yy... O. Dobra. Więc tak, może teraz, żeby nie było, ty pójdź moją, ja pójdę twoją, dokładnie na odwrót.
Na odwrót.
Więc tak, yy...
A, czyli ty tak myślisz, czyli tak jak sądziłem.
tak, dokładnie, miałem tak kolory, a ty miałeś to tak. Aha, czyli tak to sobie łączyłeś tak. Hmm, pomysłowo, pomysłowo, nie powiem. Czegoś takiego jeszcze nie było, jeśli chodzi o kolorystykę.
Pomysłowo, nie?
Tutaj to również ustawianie.
Weź mi odpal te, zobaczymy jak mi pójdzie. Żółty.
<laughs> Ale takie łatwe było, takie łatwe było, hehe.
No dobrze, chciałem na sprincie, chciałem przedobrzyć. Chciałem, chciałem przedobrzyć, no.
Dobra, teraz muszę stanąć. Teraz muszę, mogę włączyć to.
Na zielonym przycisnąć.
Musisz trzymać, a to dlatego nie widać. Przeskoczyłeś?
No, niebieski weź mi przełącz.
No i mister Damien przeskoczył, proszę bardzo.
No i za drugim razem w sumie.
No dobra, no ale ty jesteś od parkurów, ja jestem od przycisków, no. Tu mieliśmy w sumie jazdę. Jedyne, co się mogę w sumie na tej mapie doczepić do tych mechanizmów, które nie otwierały bramek i tyle. To jest w sumie jedyna, bo jest, jest ładna, jest estetyczna, jest fajnie, są fajnie porobione elementy, czy to chociażby tutaj ta plansza cała z tym samochodzikiem, naprawdę mega pomysł z tym samo...
Tak, no, no, no w sumie tylko bramki. Boże, ej, to było mega pomysł, naprawdę.
To świetny pomysł z tym samochodzikiem, naprawdę, jesteśmy pod wrażeniem.
To jest kolejny pomysł, nie? Jakby złączyć wszystkie dobre pomysły, nie?
To jest kolejny świetny pomysł, jak zrobić to.
To byłaby mapa wszechczasów.
Zrobilibyście mega, mega mapę, jakbyście wszyscy się połączyli teraz. To jest fajne, że...
Ale nie byłoby F P S-ów tam.
Fajne jest to, że ktoś tutaj pomyślał nad przyciskiem, e, tylko jakbyście na przykład przyjęli sobie system na przykład dawania znaczków, warning czy, czy danger, coś takiego, przy takich znaczkach, żebyśmy wiedzieli, żeby ich nie ruszać, bo tutaj na przykład jest o.
<laughs> Znaczy to jest takie, wiecie, że zapasowe w razie czegoś by się coś zepsuło, bo tak to mapy muszę rozwalać i tak.
Ale fajnie, że to zostawiłeś, drogi twórco, bo dzięki temu mogliśmy sobie w łatwy sposób dojść do tego, żeby bramę otworzyć. Tutaj mówię, jedyne do czego się doczepić, to to, że ta brama się nie otworzyła.
Nie wiem, czemu ona się nie otworzyła.
Też nie wiem w sumie czemu.
Prawdopodobnie albo my ominęliśmy faktycznie jeden sensor.
Tutaj to było ok, na, to, na ten wjazd na parking, bo zazwyczaj nie robicie nic, żeby trzeba było zaparkować coś, tylko po prostu sobie zostawiamy gdzieś te auta.
Albo... no nie wiem. Ale za łatwo było zaparkować.
Tak, to, tutaj, ten parkour po prostu obracany, to było mega.
Ej, nie, no po prostu...
To, to, to było ekstra, to jest świetne. To po prostu mistrzostwo, że ja muszę coś stanąć, potem, potem Hades musi sobie gdzieś tam stanąć, mi zablokować. Tylko tutaj właśnie ten problem z tym, z tą właśnie kwestią tego obracanego, że wtedy, wtedy nie zrobić tej ściany tutaj, w tym miejscu.
E, tak, tego, to...
Oj, wybacz, bo to będzie lagowało chwilami. Tylko jak jest to, to musia, musiałaby, ściana, musia, ściana musiała być w tym miejscu.
Tak, no, no tu nie stawię więcej.
O, tu. W tym miejscu.
Musiał postawić.
Musiałem postawić, tak.
No, więc coś do poprawy tak naprawdę i tylko, tylko tyle.
To, to jest, nie, to są tylko takie nasze szczegóły, ale jak na to, że nie miałeś y, z kim testować, na kim testować, tak świetna mapa, polecamy, będziecie mogli również sobie zagrać, będziecie mieli w opisie.
Testera.
Mamy nadzieję, że się dobrze bawiliście i przede wszystkim była dłuższa niż standardowa mapa, bo musieliśmy się czymś zająć i rzeczywiście poza w sumie pokojem ze skakaniem, gdzie ja musiałem skakać, tak rzeczywiście jedna osoba miała co robić, jak i druga, więc nie było takiego głupiego stania w miejscu i się zastanawiania.
Tak. A, a wiesz na co jest czas?
Co?
Czas na moją ocenę.
Czekam. A miałeś skończyć oceny.
Bo, bo ja uznałem, że tylko takie dobre, ale dobre mapy muszę ocenić.
A, dobrze, do, dobrze, no.
I, i w sumie biorąc pod, pod uwagę, że to były tak naprawdę same nowe pomysły, bo tego, tego nie możesz powiedzieć.
Bo nie można powiedzieć, że...
No dobra, guziki były,
Możemy, możemy powiedzieć, że labirynt był, ale samochodem, czego wcześniej nie było, sa, znaczy samochodzikiem, o, bardziej coś takiego, zdalnym, zdalnie sam, sam, sterowanym samochodzikiem.
ale samochodem. No,
Parkour też był, ale parkour nie był aż tak kooperacyjny, aż tak zmyślny.
tak, tutaj dwa takie parkury w sumie były tak naprawdę, nie? E, I no, no co, no te, te parkowanie, labirynt samochodowy i wspólny ten parkour.
Parkowanie to jest, to, parkowanie to typowe szczegóły, ale widać, że przywiązałeś do tego, e, powiedzmy, serce i chciałeś coś takiego zrobić, więc plusy ode mnie na pewno, mi się bardzo mapka podobała.
Tak, więc ja bym... Ja bym powiedział ten, nawet osiem, osiem na dziesięć. Dam osiem na dziesięć.
Proszę bardzo, chyba najwyższa nota do tej pory, jeśli chodzi o ciebie.
To jest najwyższa nota do tej pory.
I no, panie Kakao, tutaj świetnie ci to wyszło i czekamy na ewentualne dalsze mapki, być może kooperację z kimś. I cóż, do usłyszenia w kolejnym odcinku. Mamy nadzieję, że się wam podobało.
Kolejnych.
Komentujcie, subskrybujcie, trzymajcie się ciepło. No i cześć!
Cześć!